Portal W R C kropka P L.
A czas do zakończenia to
Stajnia Ostrowo Młyn zorganizowała kolejne już zawody towarzyskie w skokach przez przeszkody. Zawody odbyły się dwudziestego ósmego września. Rozegrano sześć konkursów w klasach debiuty, mini L L, L L, L oraz w klasie P. Na szczególną uwagę zasługuje piąty konkurs, w którym połączono jeźdźca z cyklistą. Jazda konna i jazda na rowerze ma coraz więcej zwolenników. Właśnie dlatego organizatorzy zawodów postanowili po raz pierwszy w historii połączyć te dwie dyscypliny i rozegrać niespotykany nigdzie wcześniej wyścig. Inicjatorem tego konkursu była Anna Starzyńska, na co dzień trenująca w teamie Wojciecha Gogolewskiego.
Za to jest to tuż przed ogonem.
Jesteśmy na towarzyskich zawodach jeździeckich w skokach przez przeszkody w miejscowości Ostrowo Młyn koło Wągrowca. W trakcie tych zawodów odbędzie się nietypowy konkurs połączony koń z jeźdźcem oraz rower. W trakcie tego konkursu będzie do przeprowadzenia konkurencja dla kolarzy, dla kolarzy górskich. Pojedzie koń wraz z rowerem, będzie mierzony czas, będzie liczyło się bezbłędny przejazd. Jest to nietypowy konkurs, koń-rower. Nigdy wcześniej takie konkursy się nie odbywały, aczkolwiek były także praktykowane w trakcie zawodów konnych jazda koń wraz na przykład samochodem. Jest to częsta konkurencja, nietypowe są konkurencje, jest wtedy dużo kibiców, więc naprawdę to jest ciekawe i dużo adrenaliny i dopingu. W trakcie tego konkursu będzie startowało sześć, sześć par, sześć zawodników, jeźdźców na koniach oraz, oraz sześciu kolarzy. Wystartują oni w parach, będą jechać, będzie się liczył czas, czas przejazdu i najlepszy czas i bezbłędne przejechanie konia, jeźdźca będzie wtedy kwalifikowało do nagrody.
Klaszemy! Dajesz! Oprócz nienagannej jazdy, proszę zobaczyć za sylwetka. Ostry zakręt, jest, nóżki w górę. I trójka, krótko. Pełen galop, podejrzewam do ostatniej przeszkody na otwartej ręce. Nie myliłem się, jest! Kręci krótko. I pani Małgorzata w pełnym rysztunku ruszyła. Pani Małgorzata. I już jest za pachołkami. Równoważnia. Pokonana. Ostro. Proszę zobaczyć, sprytem jest już. I tam mamy ósemkę. Hamowanie, inny styl. Pedał złapany. Wąskie gardło. I sprint do mety. Metę trzeba minąć. Brawo, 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 dopingujemy. Pani tam ma jeszcze jedną przerzutkę, jedziemy. Gratulacje. Dobrze. I ruszyli. Poszli, poszli. I, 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 i. Jeszcze raz. To pan Mirek nadrobi. To pan Mirek nadrobi. Poszła. Kręcenie na krótki wodny. Jest. Mamy trójkę. Jest trójka pokonana. Czwórka. Jest i czwórka. I do mety krótki zakręt. I pan Mirek poszedł. Wcięty pachołek. Ale tu stawiamy na szybkość. Bardzo ładnie zamieniony. Wąska bramka. Po panu Mirku widać, że dużo jeździ. Proszę zauważyć ten styl. Tak, wielu nauczycieli podpowiadają. Jest sprint do końca, do końca. My ten rower sprawdzimy, bo on jest chyba szybszy od innych.
Mirosław Kołacki wraz z Agatą Dalkę faktycznie okazali się najszybszą parą tego konkursu.
I mamy metę. Dobrze. Teraz Weronika.
Drugie miejsce wywalczyli Katarzyna Szuń i Wojciech Gogolewski, a trzecie miejsce zajęła Małgorzata Gogolewska i Borys Kramer. Nagrody zwycięzcom wręczyła pani Małgorzata Kołacka-Guziołek wraz z właścicielem stajni Ostrowo Młyn Janem Binkiewiczem.
Nad bezpieczeństwem zawodników w trakcie zawodów czuwał ratownik medyczny Dariusz Gapiński, właściciel firmy Ratownictwo Medyczne Darmet. Dzisiejsze zawody w Ostrowie Młyn miały charakter pikniku. Jak na prawdziwy piknik przystało, nie mogło zabraknąć kiełbasek z grilla oraz zimnych napoi.
Dobrze, i ruszamy. Prowadzi pan Mirek, pani Agata, pan Wojciech, pani Izabela, pani Małgorzata i pan Borys. Gromkie brawa!
Organizatorzy planują już kolejne zawody, jednak tym razem ze względu na pogodę zorganizowane zostaną na krytej ujeżdżalni, którą posiada stajnia w Ostrowie. Korzystając z okazji, już dzisiaj w imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy. O szczegółach poinformujemy na naszej stronie internetowej pod adresem w w w kropka portal w r c kropka p l.